Ja generalnie jestem zwolennikiem stosowania postów, natomiast musicie wiedzieć, że to nie jest dla każdego. I musicie też wiedzieć, że źle stosowane, przerywane posty mogą wpłynąć negatywnie na wasze zdrowie. Dlatego to nie jest tak, że każdy powinien stosować posty i że każdy może stosować posty. Dlatego w tym filmie powiem Ci, na co musisz zwracać szczególną uwagę podczas korzystania z przerwanych postów. Po pierwsze, zaburzenia odżywiania. Jest to jedne z największych zagrożeń, gdyż często dzieje się tak, że my stosujemy przerwane posty, czyli na przykład zaczynamy jeść o 12, a wieczorem rzucamy się na jedzenie i mamy tak zwane kompulsywne objadanie się. Nie jesteśmy w stanie kontrolować tego, ile zjadamy i co zjadamy. I to często dzieje się podczas stosowania postów i zwłaszcza wtedy, kiedy pomijamy śniadania. A najczęściej dzieje się to wtedy, gdy my w ogóle nie jemy śniadań, w ogóle nie jemy obiadu i jemy tylko posiłki wieczorem. Wieczorem zazwyczaj mamy większy apetyt, większy głód i jak pokazują badania, my odczuwamy mniejszą sytość wieczorem, przez co my możemy łatwiej się przejadać. Dodatkowo wieczorem mamy pogorszoną wrażliwość insulinową. Wynika to z tego, że nasz organizm produkuje melatoninę, która dołącza się do receptora insulinowego, przez co odpowiedź insulinowa będzie wyższa, aniżeli to będzie rano niż po południu. Dlatego gdy ty masz problemy z kompulsywnym objadaniem się, ale również z anoreksją czy bulimią, posty nie są dla ciebie. Przynajmniej dla większości. Kolejnym zagrożeniem stosowania postów jest to, że ty możesz doświadczyć niedoborów witaminowych. Gdy my jemy mniej posiłków, a tak praktycznie zawsze dzieje się podczas korzystania z przerwanych postów, to my możemy łatwo doprowadzić nasz organizm do ruiny poprzez niedobory witaminowe. Bo gdy my spożywamy mniej posiłków, to my automatycznie spożywamy mniej mikroelementów. Oczywiście nie zawsze tak się dzieje, ale z mojego doświadczenia bardzo często tak się dzieje. Jeszcze gdy usłyszymy, że możemy jeść co chcemy i chudnąć, no bo w rzeczywistości tak to jest, to my bardziej się skupiamy na tym, aby te produkty dawały nam przyjemność, aniżeli nas odżywiały. A celem każdej diety, każdego modelu odżywiania jest to, aby odżywić nasz organizm, czyli dostarczyć wszystkie niezbędne mikroelementy. Dlatego jeżeli ty pomijasz posiłki, to ty tym bardziej będziesz musieć zwracać na to uwagę, aby nie doprowadzić do niedoborów w twoim organizmie. A jeżeli masz jakieś niedobory lub masz takie zwiększone ryzyko, to skupiaj się na produktach najbardziej gęstych odżywczo lub korzystaj z suplementów. Natomiast ja nie jestem fanem wielkim suplementacji, bo suplementacja powinna być tylko dodatkiem, a nie głównym składnikiem waszej diety, dlatego skupiajcie się na produktach gęstych odżywczo. Kolejną rzeczą, na którą trzeba uważać, jest nadmierna ilość stresu. O tym już trochę mówiłem w poprzednim filmie, Na temat tego, czy kobiety mogą pościć, ale ten problem dotyczy wszystkich. O nieważne, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, ty możesz doświadczyć objawów nadmiernej ilości stresu. A generalnie post jest stresem. Wynika to głównie z ograniczenia jedzenia, ale też wynika z tego, że ty jesz rzadziej posiłki i podczas okresu niejedzenia wzrasta nam poziom kortyzolu. Więc gdy my będziemy za długo pościć i za często pościć, to może spowodować utratę miesiączki, problemy z płodnością, tutaj u obu płci, problemy z tarczycą, problemy z hormonami płciowymi. Może to również powodować osłabienie, rozdrażnienie, nerwowość, pogorszenie odporności, problemy ze snem, problemy z trawieniem, czy nawet doprowadzić do depresji. Dlatego tu nie ma naprawdę żartów. I musicie uważać, ile, kiedy i jak często pościcie. Na temat tego, ile i jak często pościć, mówiłem w innym filmie, podeślę go w opisie filmu. Kolejnym zagrożeniem stosowania przerywanych postów jest spowolnienie metabolizmu. Gdy my jemy za mało jedzenia i za mało białka, może dojść do takiej sytuacji, że nasz organizm będzie wydatkował mniej energii, co popularnie jest nazywane spowolnionym metabolizmem, a profesjonalnie, naukowo to nazywa się adaptacja metaboliczna. A my nie chcemy mieć wolniejszego metabolizmu, my chcemy mieć szybszy metabolizm, aby móc jeść więcej i wyglądać lepiej. Dlatego nie możesz jeść zbyt mało. Ja wiem, że my gdy chcemy schudnąć, to my chcemy to zrobić w bardzo szybkim tempie i chcemy chudnąć po 10 kg miesięcznie, natomiast takie chudnięcie oczywiście jest możliwe, ale praktycznie zawsze kończy się efektem jojo. A my nie chcemy doświadczyć efektu jojo. Dlatego wy musicie obserwować, czy wy nie chudniecie za szybko i czy wy jecie odpowiednią ilość białka. Takie minimum to jest 1,2 grama białka na kilogram masy ciała, ale optymalnie jeść 1,5 grama na kilogram masy ciała. Wtedy, jak badania pokazują, tracimy najmniej mięśni, przez co metabolizm też w najmniejszym stopniu nam zwalnia. Kolejnym zagrożeniem stosowania postów jest hipoglikemia. Gdy my nie jesteśmy jeszcze dobrze zaadaptowani do korzystania z postów, do pomijania posiłków, to nasz organizm może nie radzić sobie ze zbyt niskim poziomem glukozy we krwi. I to może oznaczać, że mamy problemy z glukagonem, z kortyzolem, z nadnerczami, problemy z glukoneogenezą, z glikogenolizą. Generalnie tych problemów może być dużo. Dlatego jeżeli ty nigdy nie stosowałeś lub nie stosowałaś postów, to nie rzucaj się na głęboką wodę. Zacznij od krótkich postów. Na początku protokół 14-10, potem zacznij 16-8 i potem dopiero przejdź do poszczenia na przykład 24 godziny. Od razu się nie rzucaj do kilkudniowych postów, Bo wiele osób może doświadczyć objawów hipoglikemii, a niektóre osoby mogą wpaść nawet w śpiączkę podczas poszczenia, bo wasz organizm po prostu nie daje sobie rady z tymi postami. I to bardzo często tyczy się osób, które już mają problemy zdrowotne, jak na przykład niedoczynność tarczycy, insulinoporność, cukrzyca typu drugiego, czy też inne choroby cywilizacyjne. Dlatego zwłaszcza w tych przypadkach trzeba szczególnie uważać, żeby nie rzucać się na zbyt głęboką wodę. A jeżeli już chcecie pościć w takich wypadkach, to zróbcie to pod opieką lekarza, który będzie wam badał na bieżąco wasz poziom glukozy we krwi, będzie też badał wasze ciśnienie i tak dalej, i tak dalej. I to też tyczy się osób, które przyjmują jakieś leki, bo tutaj tak samo, gdy wy przyjmujecie leki obniżające poziom glukozy we krwi, a gdy wy pościcie, to wy automatycznie macie mniejszy poziom glukozy we krwi, bo wy nic nie jecie. I przyjmując leki, wy możecie pogorszyć sprawę, możecie wpaść nawet w śpiączkę wspomnianą, także jak przyjmujecie jakiekolwiek leki i chcecie pościć, to po prostu musicie się skonsultować z waszym lekarzem. I to są największe zagrożenia stosowania przerywanych postów. Ja Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu, kliknij łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało i zasubskrybuj ten kanał, a my widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia!